Witamy bardzo serdecznie na konferencji prasowej Konfederacji Korony Polskiej Grzegorza Brauna. Obok mnie pan poseł Grzegorz Braun oraz dyrektor biura poselskiego pana posła Grzegorza Brauna w Rzeszowie, pani Teresa Pracownik. Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj, aby wyartykułować głośno, że nie ma złego czasu na mówienie o prawdzie historycznej, chociażby jak bolesną nie była. I w tym samym momencie mamy przygotowany apel do pana ministra Zbigniewa Raua, którego treść w skrócie Państwu przybliżę. Drodzy Państwo, jako Konfederacja Korony Polskiej jasno i klarownie wyrażamy swoje stanowisko wobec haniebnych i słów, które nigdy paść nie powinny, a jeżeli padły, to powinny być bardzo jasno zdementowane przez samego ich autora, czyli pana Andrija Melnyka, ambasadora Ukrainy w Niemczech. Bo drodzy Państwo, w związku właśnie z tymi słowami z dnia pierwszego lipca wnosimy do pana ministra o wdrożenie natychmiastowych działań mających na celu e, po pierwsze niezwłoczne odsunięcie pana Andrija Melnyka od, pełni, od pełnienia jakichkolwiek funkcji publicznych. Szanowni Państwo, jakiekolwiek próbowanie zakłamywania historii, w szczególności tej bardzo bolesnej dotyczącej e, rzezi wołyńskiej, mordach, ludobójstwie dokonanym na naszych rodakach, na Polakach w Małopolsce Wschodniej i na Wołyniu, zasługują jedynie na to, aby o tym pamiętać, a nie na to, aby w jakikolwiek sposób je zmieniać, przemieniać i zwłaszcza w szczególności w momencie, kiedy Polska tak mocno i tak bardzo zaangażowana jest w pomoc e, Ukrainie, na której toczy się wojna. Drodzy Państwo, dyplomata, który używa takich słów, jakich użył, czyli e, zakłamuje e, prawdę na temat e, rzezi wołyńskiej, przytacz, parafrazując tutaj jego słowa, że Polacy e, dokonywali odwetu na, na ludności ukraińskiej, że ukraińscy banderowcy dokonywali odwetu na Polakach w związku z tym, jak my traktowaliśmy ich w drugiej R P, są nieprawdą. I drodzy Państwo, pan ambasador został poproszony przez niemieckie media o udzielenie odpowiedzi jako dyplomata, jako ambasador, jako, podkreślmy, osoba publiczna. Nawet jeżeli jest to jego prywatne zdanie i hańba za to, nawet jeżeli jest to prywatne zdanie, jest on, jest on ambasadorem i pełni funkcję publiczną. Jest to fałszowanie bolesnych kart historii Polski, przede wszystkim w tak krótkim czasie przed Narodowym Dniem Pamięci Ofiar Rzezi Wołyńskiej. I jako Konfederacja Korony Polskiej nie godzimy się na zakłamywanie hi- historii, na godzenie w dobre imię setek tysięcy pomordowanych naszych rodaków, w szczególności, drodzy Państwo, że niektórzy z nich wciąż żyją, świadkowie rzezi wołyńskiej, bądź ich e, rodziny. E, pana Melnyka uważamy, że określenie persona non grata jest stanowczo niewystarczające. E, Powinien zostać zdyskwalifikowany z wszelkiego rodzaju pełnienia funkcji publicznych, a doniesienia medialne mówią, że ma on być ministrem spraw wewnętrznych na Ukrainie.
Zagraniczny.
Mało tego, drodzy Państwo, Przypomnijmy, że pan Melnyk przeprosił ludność izraelską za swoje słowa w tej samej wypowiedzi na temat Holokaustu, a my pozwalamy nasze władze pluć sobie i pluć tym, którzy przede wszystkim tą rzeź wołyńską przeżyli bądź zostali podczas niej pomordowani w twarz. Jako Konfederacja Korony Polskiej stanowczo wzywamy pana Zbigniewa Raua do wszczęcia rozmów na szczeblu międzynarodowym o usunięcie pana Andrija Melnyka z pełnienia jakichkolwiek funkcji oraz pod groźbą zaprzestania wszelkich działań pomocowych w stronę Ukrainy. Bo drodzy Państwo, jeżeli nie będziemy pamiętać o historii, naród, który nie pamięta o historii, o swojej przeszłości, nie ma żadnej przyszłości, a jeszcze w temacie rzezi wołyńskiej to ofiary nie wołają o zemstę, lecz o pamięć. A teraz przekazuję głos pani Teresie Pracownik.
Szczęść Boże, Szanowni Państwo, naprawdę historyczną nie ma złego czasu i nie ma dobrego czasu. Po prostu ona jest, po prostu ona istnieje i musimy ją przekazywać kolejnym pokoleniom, ponieważ ta prawda kształtuje naszą tożsamość, ponieważ ta prawda pomaga nam podejmować właściwe decyzje, szczególnie te polityczne. O, tej, o tym wiedział rzeźbiarz Andrzej Pityński, o którym ostatnio jest głośno w związku z jego ostatnim pomnikiem Rzeź Wołyńska. Pochodził z Ulanowa, z tego miasteczka, z którego ja się wywodzę. Pochodziliśmy z jednej ulicy, przyjaźniliśmy się rodzinnie i znaliśmy się, mieliśmy wspólną córkę chrzestną, a więc postać jego jest mi znana i mogę powiedzieć, że była wyjątkowa. Sam o sobie mówił, że dziękuję Bogu za to, że przyszedł na świat w rodzinie flisaków i w rodzinie partyzantów. Był świadkiem historii, historii tej lokalnej, ale również historii Polski, ponieważ jego dziadek był flisakiem. Ten trudny zawód, czyli spław drzewa z Ulanowa aż do Gdańska, to praca wymagająca hartu ducha. Jego rodzice byli partyzantami. Ojciec walczył w lasach do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, kiedy syn przyszedł już na świat. Jego wuj, brat matki, walczył do pięćdziesiątego dziewiątego roku. Pseudonim, pseudonim pułkownik. A więc widzicie Państwo, że korzenie tego człowieka to prawdziwa historia. I one go ukształtowały. To był człowiek O hardy człowiek, twardy, człowiek bezkompromisowy, człowiek, który mówił prawdę, mówił prawdę aż do bólu. I właśnie takie są jego pomniki. Szczególnie ten ostatni pomnik, Rzeź Wołyńska, który poświęcił tym bezimiennym, którzy zginęli na Wołyniu i w Polsce, w Polsce Wschodniej, na Kresach Wschodnich, po to, żeby ich upamiętnić. Zginęli w sposób bestialski, nie mają swoich grobów. I Stowarzyszenie Weteranów Żołnierzy Polskich w Stanach Zjednoczonych ufundowało ten pomnik dla narodu polskiego. Niestety przedstawiciele tego narodu nie chcieli go przyjąć. Pomnik odlany w dwa tysiące siedemnastym roku stoi do tej pory w, w odlewni w Gliwicach. Przeszedł swego rodzaju tułaczkę. Poszczególne samorządy, czy też włodarze miast i miejscowości niestety najpierw decydowały się, pod, że go przyjmą, później z jakichś powodów nam nieznanych, pytanie jakich, odmawiali przyjęcia tego pomnika, przyjęcia symbolu pamięci, przyjęcia prawdy o, lud-, ludobi-, o ludobójstwie. Pomnik ten wędrował przez Jelenią Górę, stojąc oczywiście w odlewni, przez Kielce, przez Rzeszów, przez Toruń, Stalową Wolę, wreszcie rodzinny Ulanów. Znalazł wreszcie swoje miejsce w małej gminie Jarocin. Przyjął go
Jarocin na Podkarpaciu, nie na Wielkopolsce.
na Podkarpaciu. Na Podkarpaciu. Przyjął go wójt tej gminy, Zbigniew Walczak, który jest równocześnie szefem Komitetu Budowy tegoż pomnika. Miejmy nadzieję, że w końcu ten pomnik stanie. Oczywiście komitet napotkał również na przeszkody. Na początku było powiedziane, że pomnik z Gliwic zostanie przetransportowany z odlewni i zmontowany w domostawie, w której ma docelowo stanąć. Jednak dyrektor Odlewni wycofał się z tego. Również robił problemy z przekazaniem wójtowi map, które miały posłużyć do tego, żeby w cokole wykonać miejsca na śruby. Niestety były problemy, nadal są problemy. Dlaczego? Czy boimy się prawdy, drastycznej prawdy historycznej? Czy też może jakieś naciski? Czy też może jakieś sznurki? Zadajemy, zadajemy to pytanie. Mistrz Pityński odszedł w dwa tysiące dwudziestym roku, ale zostawił swego rodzaju testament, swego rodzaju ostatnią wolę. Chciał, aby jego prochy zostały położone na cmentarzu w ukochanym Ulanowie, ale pod warunkiem, że stanie jego ostatni pomnik. A więc tak samo jak jego wuj działa z zagrobu jak samotny wilk. A gdzie jest nasz rząd? Co robi w kwestii upamiętnienia nasz rząd? Gloryfikuje kulturę ukraińską? Gloryfikuje artystów ukraińskich? Gloryfikuje język ukra- ukraiński? Symbole ukraińskie? Czyżbyśmy nie mieli barwy narodowe tu w Sejmie?
Barwy narodowe tu w Sejmie.
Czyżby, czyżbyśmy nie mieli swoich? Kiedy ofiary ludobójstwa krzyczą o pamięć, kiedy ofiary ludobójstwa krzyczą o to, żeby mieć normalny pochówek, żeby mieć normalne groby. Kiedy ofiary ludobójstwa krzyczą o prawdziwą historię ich śmierci i męczeństwa. Gdzie jest nasz rząd? Gdzie jest rząd PiSu? Komu wy służycie? Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję paniom. Ja już tylko z komunikatem, z zaproszeniem potrójnym. Jutro będziemy tam w Domostawie, w gminie Jarocin, na Podkarpaciu, nie w Wielkopolsce.
W niedzielę.
W niedzielę, tak, nie jutro, jutro sobie. W niedzielę, w niedzielę, w niedzielę po południu odbędzie się tam uroczystość poświęcenia kamienia węgielnego, fundamentu, który czeka na postawienie na nim właśnie Przedstawionego przez panią Teresę Pracownik dzieła świętej pamięci mistrza Pityńskiego. Wieczorem tego samego dnia, w niedzielę dziesiątego lipca w Rzeszowie przemaszerujemy tradycyjnym szlakiem od rynku Paniagą, czyli, czyli deptakiem historycznym rzeszowskim trzeciego maja do Zamku Lubomirskich w Marszu Pamięci ofiar ludobójstwa ukraińskiego na Polakach. Zabierzcie znicze, zabierzcie flagi. Z ostrożności zaznaczam, najlepiej te biało-czerwone flagi. I w poniedziałek dwunastego lipca marsz, który zapowiada się jako jedna z centralnych uroczystości tej rocznicy we Wrocławiu. We Wrocławiu w godzinach popołudniowo-wieczornych szereg wydarzeń, których kulminacją będzie marsz, w którym i ja postaram się wziąć udział. Do zobaczenia zatem w Domostawie, w Rzeszowie i we Wrocławiu. Tak jest, ofiary nie domagają się zemsty, domagają się pamięci. Pamięci. Pamiętajmy o Wołyniu, pamiętajmy o ofiarach tego ludobójstwa. Naród, który traci pamięć, traci również przyszłość. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia. Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem. Dziękujemy.